Cześć wszystkim, dzisiaj jest piękny, słoneczny poranek. <clears throat> Po tylu dniach zgniłych i takich deszczowych. Bardzo się cieszę. Jest wiele też zmian. Tutaj mamy szczawik i koperek. Tutaj na dole mamy szafirki. I jeszcze przejdziemy obok, obok. Mamy tulipanki, pięknie rozwijają się moje biało-różowe. O, jednak to nie są białe, tylko biało-różowe. Nawet jeden przekwita. Obok są jakieś burgundowe, piękne. Obok moje niezapominajeczki w słońcu z werbeną. I teraz szybciutko przejdę na tyły. To już są autko, było całego, muszę już jechać. Wsadziłam donicę z begoniami. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Przy okazji też pewnie jedno z ostatnich spojrzeń na przylaszczki. Cebulice, które też lubię ostatnie dni. Widzicie już bergenię sercowatą. Piękna roślina. Nigdy jej nie miałam, naprawdę bardzo mi się podoba. Mimo że nie niebieska. I szybciutko przejdźmy jeszcze. Pokażmy tutaj szafirki.
Pieniędzy
Tu jeszcze pokażemy raz te cebulice i niezapominajki. I na koniec pokażę hiacynty. Nie chcę się drzeć, bo jest tutaj zamieszanie, ale pokażmy hiacynciki, które dzisiaj mają numer jeden.
Zdania na zaplecu tańczną okazała się
Brunery.
Nie zdążyły wyjść z wodze i
Piękne.
Wszyscy
Naprawdę. Wydaje mi się, że niebieskie hiacynty są naj, najpiękniejsze.
Wydawało się, że
Obok oczywiście moja tawuła Greifsheim, szara. Natomiast e, tak samo w ogrodzie mamy, jak i moim, najpiękniej wyglądają i najdłużej kwitną niebieskie hiacynty.
Na pomoc